I... Siemaneczko, ziomeczki. Z tej strony Mati, a dzisiaj pokażę, jak zrobić własną miniaturkę. Musimy się zmieścić w dziesięciu minutach. Ale dobrze, potrzebujemy najpierw zrobić sobie screenshota, a ja screenshota mam, słuchajcie, pod, pod plusem. Ok. Wchodzimy sobie, no nie wiem, musimy zrobić screenshota tego, co chcemy, żeby była miniaturka. Na przykład jak chcemy być, dla, dla, dla przykładu, miniaturkę Skype'a. Robimy sobie screenshot. Jest screenshot. I teraz tak, e, wchodzimy na cool text, C U, C O L text. No, podam. C O L text. I tutaj mamy logo and graphics generator. No i jak tu wchodzimy, wybieramy sobie naszą czcionkę. Na przykład, yy, no dobra, pan sobie zrobimy. I wpisujemy tutaj nasz, tutaj mamy text size, możemy sobie tutaj, o, na przykład taki większy zrobić. I wpisujemy sobie na przykład, hmm, pamiętajmy, żeby pisać z caps lockiem, ponieważ tu potrzeba pisać z caps lockiem. Na przykład Skype. Skype. Mamy Skype. I robimy sobie y, create logo. I klikamy na to logo. Dajemy sobie zapisz plik. I mamy. Teraz wchodzimy sobie w Painta. Da się to zrobić za pomocą Photoscape'a, ale nie da się na YouTubie tego dać, bo no nie można. Eee, Paint, słuchajcie, Paint. Tak, dajmy sobie plik, otwórz nasz screenshot. Eee, tutaj to nic nie szkodzi, że to, oj, że to będzie tak nam chodzić, bo to tak ma być właśnie. I jak mamy już ten screenshot, to dajemy sobie teraz, yy, yy, otwieramy drugiego Painta, jak zrobię za pomocą, o. Drugi raz Paint musimy otworzyć, czyli jak macie te Windows, to jak raz otworzycie, to weźmiecie sobie program Lupa, wpiszecie Paint, klikniecie i będziecie mieli tutaj drugie okno otwarte. I jak już mamy to, to teraz wchodzimy w tego Painta, klikamy plik, otwórz, wybieramy ten komputer, pobrane i bierzemy nasz tekst. Dajemy nie zapisuj. I teraz sobie go dowolnie tutaj robimy, czy chcemy, żeby był większy, czy, czy, czy mniejszy. To tak nie będzie działać, bo tu potrzebne jest tak. I teraz dajmy sobie zaznacz, zaznaczenie przezroczyste. Wchodzimy w zaznacz i co do milimetra, oj, Odrysowujemy, no, mniej więcej tak. E, no ale ja chcę to zaznaczyć, halo. Aha, dobra, zapomniałem. To trzeba dać na pełny. O, widzicie teraz, żeby nam się takie białe tu zrobiło. Dajemy zaznacz. I zaznaczamy naszego cool teksta. Pyk. Dajemy sobie kontrol C. Wchodzimy do Painta z naszym screenshotem i kontrol V. I dajemy na to miejsce, które chcemy, żeby było. O, proszę. To trochę mi się to rozpikselowało, ale jest. Ważne, że jest. Na przykład mamy sobie, o. Dajemy sobie plik, zapisz jako, wpisujemy, co tam chcemy i sobie zapisujemy. Ja pokażę jedną taką miniaturkę, którą zrobiłem. E, wyłączymy sobie nie zapisuj. E, weźmiemy sobie tutaj, wytegujemy, no a damy sobie plik nowy, nie zapisuj. I dajemy sobie plik, otwórz. Na taką jedną miniaturkę na przykład mamy gotową. E, Sas, e, Sas Tomorrow, gdzie sobie grałem i to jest też e, screenshot. Tutaj mamy cool text i teraz jak dać tą miniaturkę na YouTube'a. Zaraz wam to pokażę. Dajmy sobie, e, musimy nagrać byle jaki film. Ja tam mam, wam pokażę na takim krótkim przykładzie. Click linear. E, ja wam to pokażę, gdzie jest mój Bandicam, ja chcę, żeby on mi się tu wyświetlał ładnie, nagrywa się. E, wchodzimy sobie w prześlij, oczywiście musimy mieć nasz kanał, tak, przesyłamy sobie. Dajmy sobie byle jaki film, obojętnie jaki, e, obojętnie, naprawdę, obojętnie. A przykład ten. I tutaj mamy niestandardowa miniatura. Klikamy sobie tutaj i bierzemy nasz zedytowany obrazek i my go tutaj już mamy. Eee, nie wiem, co tu pisze, ale mi normalnie weszło na, na tą miniaturkę na przykład. Mi to normalnie weszło. Eee, nie wiem, czemu tu jest tak, ale no na pewno to działa, bo u mnie działało, teraz mi to nie chce coś działać. E, ale na pewno wam nawet pokażę na YouTubie moją miniaturkę. E, sobie wpisujemy e, Gaming e, S A S. E, no, szybciej, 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 ładuj się. I no, jak to tutaj? O, ładuj się.
Sos. Dobra, jest. I widzicie, widzieliście? Znaczy, poczekajcie. Tutaj widzicie, jest ta moja miniaturka. Mi to działało. Eee, no i tyle. Ładnie to działa, także to by było na tyle. Eee, to by było na tyle. Trzymajcie się. Cześć. Bitch.